Czołem, witajcie, jestem Abra i moi drodzy, dzisiaj dwójeczki razem z Emmanem. Pamiętacie Emmana? To jest gość, który ma, słuchajcie, jakieś 1000, nie wiem, 500 gwiazdek czy coś takiego. I słuchajcie, to jest jeden z lepszych w zasadzie ziomków Elviso. Tak, to jest ten jakby koleś, z którym my graliśmy już bardzo dawno temu. Więc moi drodzy, w ogóle też gramy sobie na mapce, gdzie bardzo, ale to bardzo wolno leci jakiekolwiek żelazo, złoto i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiejsza arenka może być o tyle ciekawa, że słuchajcie, będzie raczej ciężko, bo to jest mapa, na której naprawdę ciężko się gra, ale oczywiście jak najbardziej, słuchajcie, no my się nie poddajemy, my gramy, jest fajnie, słuchajcie, lecimy teraz do Emmana razem z TNT, więc no widzicie sami, no został on, słuchajcie, rozklepany, bo naprawdę akurat serio na tej mapie wcale nie jest tak łatwo, jak mogłoby się, słuchajcie, wydawać. Dobra, TNT właśnie zostało postawione, oj, nie zrzucaj mnie, nie zrzucaj mnie, nie zrzucaj mnie, nie zrzucaj mnie, uda się, uda się, dobra, nice, udało się, słuchajcie, i może nawet nie uda się rozklepać tych wszystkich typeczków, ale słuchajcie, jednego zrzuciłem przez TNT, a drugiego dobił Emman, więc moi drodzy, naprawdę lecimy z tematem, subskrybujcie kanał najlepiej z dzwonkiem, pamiętajcie, codziennie są tutaj filmy i dobijamy 250 tysięcy subów, rozumiecie to? Ćwierć miliona subów jest tuż przed nami, a na kanale Abra Minecraft zaraz dobijemy pół miliona, ale dużo, nie? Gdybyście jeszcze w ogóle chcieli oglądać te filmy, nie? Gdyby te filmy miały jeszcze wyświetlenia jakiekolwiek, nie? Ale z subów też można się cieszyć, woo! Nie no dobra, ja sobie tak gadam, żeby gadać, nie? Ale tak naprawdę to jest dużo, słuchajcie, naprawdę bardzo mi miło, że jest was tutaj aż tyle. No i fajnie, słuchajcie, się tutaj gra w Bed Wars, nie? 185 gwiazdek tutaj i w ogóle po prostu lecimy sobie chillowe gierki. Oh yeah, dobra, jesteś tu Eman czy nie? A bo tutaj chwila, bo tutaj są w ogóle biali, no to można by, słuchajcie, do nich się tutaj dobić, tylko że oni mają wyrko, oni nie mają wyrka. Tu zostają, słuchajcie, już tylko sami aqua. Więc słuchajcie, no ja tutaj oczywiście... Nie! Kurczę! Specjalnie go nie chciałem atakować. Serio chciałem zrobić to z głową, na zasadzie, że on jest tam gdzieś w skrzyneczce, czy tam w ludku, u którego się kupuje i on mnie pewnie nie widzi. No ta, właśnie tak mnie nie widzi, nie? Że aż mnie zauważył i mnie rozwalił. No kurczę, naprawdę nie chciałem go serio atakować, żeby tak zrobić to z głową, ale jak widać, lepiej by było po prostu polecieć i typa zaatakować. No ale spoko. Emman się właśnie teraz, słuchajcie, klepie z tym Aquą i zaraz zobaczymy, słuchajcie. O, akurat go rozklepał, więc całkiem spoko i to w zasadzie bardzo dużo HP mu zostało, więc totalny chill. My mamy ledwo co, słuchajcie, protection, więc może itemkowo nie jest najlepiej, ale słuchajcie, już wbijam pomoc. Oj! No 4 HP to trzeba przyznać nie najwięcej na świecie i tutaj w dodatku, słuchajcie, goście jeszcze będą nas atakować, ale spokojna głowa, słuchajcie. Ja myślę, że totalnie na chillu, a akurat on się tutaj jeden z drugim klepie. Dobra, pomagam, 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 pomagam. O, na jednym HP Emman przeżył, czyli słuchajcie, pół serduszka mu zostało, nie? No naprawdę, słuchajcie, nie fajnie, naprawdę, słuchajcie, nie fajnie. Dobra, okej, oj, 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 chciałem go na klocka, ale chyba niestety, słuchajcie, nie udało mi się w ogóle zepsuć tego klocka. To dziwne, wydawało mi się, że go już zepsułem, a tu jednak taka zmyłka i się go nie rozwaliło. Dobra, słuchajcie, podbijam, podbijam pomoc oczywiście, dobra, teraz pyk, pyk, pyk. No i słuchajcie, TNT właśnie zostało, słuchajcie, wyrzucone, więc teraz wbijamy się, rozwalamy wyro i teraz tak, Aqua, chodźcie tutaj, jeden z drugim, chodźcie, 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 jeden, słuchajcie, jeszcze nam tutaj został do rozklepania. Oj, I dwa serduszka. No szkoda, blisko, bo blisko, ale słuchajcie, jako jedyni mamy teraz, słuchajcie, w ogóle łóżko, więc szczerze? Naprawdę nie ma co narzekać. Fajną robotę robimy. Z Emmanem się, słuchajcie, bardzo dobrze gra. To jest gość, który, no tak jak już powiedziałem, on ma jakieś 1500 gwiazdek czy coś takiego, więc to jest na pewno top 100 świata, jeśli chodzi o ilość gwiazdek. No a wiadomo, że gwiazdki też odpowiadają za doświadczenie. Może nie zawsze są one wyznacznikiem, ale na pewno nie można zaprzeczyć, że jednak gwiazdki doświadczeniu odpowiadają, no bo jednak tyle czasu, powiedzmy, że spędziłeś w tych Bedwarsach. Tutaj akurat jest, słuchajcie, gość, więc dobra, rozklepujemy cię, pyk, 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 dziękuję. Nawet, słuchajcie, się nie bałem, więc jakby, że mam diaksy, więc spoko. I zostają nam, słuchajcie, tylko i wyłącznie teraz do rozwalenia żółci. Wiecie co? Asy kupię taki mieczyk, sobie kupimy teraz tak. I słuchajcie, do żółtych polecimy sobie, myślę, że przez środek, czy tamtędy. Nie jesteśmy w żaden sposób dobudowani. Dobra, to się wrócę w takim razie, słuchajcie, dobudujemy się, znaczy nie dobudujemy się, tylko wrócimy się właśnie i polecimy, słuchajcie, tym mostkiem chyba co Emman, albo właśnie jakoś boczkiem, bo do nich w ogóle, słuchajcie, albo wiecie co, może środkiem? Do nich nie ma żadnego mostu, no nie? Więc chyba musimy, słuchajcie, po prostu oj, oni podobno nadchodzą, nie, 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 to żadnym środeczkiem, słuchajcie, nie lecę, absolutnie. Po prostu podbijam teraz do bazy, bo oni są bliżej niż mogłoby się wydawać, nie? Więc jazda, jazda, jazda. Ale mówiłem, że fajnie się z nim gra, bo tak mówię o tych gwiazdkach, mówię o gwiazdkach, ale mi chodziło bardziej o to, że to jest jeden z tych typów, których absolutnie nie można nazwać tryhardem. I to jest jedna właśnie z fajniejszych, słuchajcie, cech u dobrych graczy, kiedy oni nie są tryhardami, nie grają typowo pod wygraną, że statystyki, tylko kiedy naprawdę gość gra po prostu, żeby czerpać fun z gry. To jest świetne, słuchajcie. To jest naprawdę świetna umiejętność i to bardzo mało dobrych graczy, że tak powiem, w sobie posiada. Dobra, słuchajcie, tu jest jeden. Ja wbijam się, słuchajcie, teraz tutaj do drugiego. Okej, bo tam Emman, słuchajcie, go klepie i teraz, słuchajcie, pyk, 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 pyk. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Wygranko. Lecimy z kolejną areną. Ja tylko przypominam, do każdego zamówienia na www.abra.yt w pierwszej linii opisu dodaję zdjęcie z autografem. Tak, słuchajcie, ja podpisuję autografy, o to nie jest żadna podróba i są tylko do wyczerpania zapasów. Kiedy się skończą, to już ich do zamówień być nie będzie. Więc wpadajcie i zamawiajcie, czekają na was koszulki, czy nawet, słuchajcie, kubeczki i jest także wzór z Bedwarsami. Pierwszy link w opisie www.abra.yt. No i dobra, moi drodzy, Atomic Miss Star, czyli oczywiście zanikowany Emman, wita nas na kolejnej arence. Czy ja mam zrobić? No tak, chyba chcę, żebym zrobił to drewienko, więc jakby spoko. Nie będę, słuchajcie, narzekał, to drewienko oczywiście jak najbardziej mogę zrobić, żeby tutaj po prostu cokolwiek było obudowane nasze łóżko. Tutaj pyk, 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 tutaj pyk, tutaj pyk, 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 tutaj siup, siup, siup. Ej, jakoś tak bardzo szybko to postawiłem. A, tu jednego bloczka, no właśnie, jednego bloczka mi tutaj zabrakło, a tutaj w ogóle Eman, słuchajcie, spadł przez te ghost bloki, to się tak nazywało, ghost block, że znikające, słuchajcie, klocki, nie? I nie, że disappearing, tylko po prostu ghost, co się bodajże nazywał ten błąd. Serio, no bo jeżeli gość spadł po jednym klocku, A 1500 gwiazdek to sorry, ale no to wiadomo, że to jest jakiś błąd. To są ludzie, którzy nie spadają podczas budowania. Tak samo czapi, co się po prostu, słuchajcie, zdarzać nie zdarza. Okej, mam, słuchajcie, toolsy, więc myślę, że śmiało możemy się do nich tutaj ładnie, pięknie wbić. Okej, oj, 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 no! Gościu, dasz mi się wbić tutaj, czy nie dasz mi się wbić? Bo naprawdę, no, ja chciałem tutaj tak na szybkości, a tu się okazuje, że łe, łe, łe. Dobra, słuchajcie, jeden jeszcze się tutaj zaraz zrespi, dobra, i teraz go klepiemy. I teraz dawaj go, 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 dawaj go. Ło! Na pół serduszku, dzięki byczku, dzięki byczku, bo to naprawdę, że tak powiem, już było bliskie, nie? Kupuję, słuchajcie, refila, kupuję tutaj tak, kupimy, słuchajcie, sobie tak, tak, tak. Ja wolę nawet z drewnianym mieczem lecieć, chociaż akurat teraz to sobie mogę nawet, słuchajcie, patrzcie, zrobić i tak, i tak. I teraz w dodatku, słuchajcie, jeszcze zrobimy sobie tak i lecimy, słuchajcie, oczywiście na kolejnych przeciwników po, moi drodzy, złotym jabłuszku, jazdunia. Teraz tak, czy ty, Emman, już właśnie ich atakujesz, czy robimy jakieś diaksiki? To jest dobre pytanie, stary. Widzę, że on woli jakieś tutaj diaksiki. To może ja spróbuję się w takim razie wybrać do czerwonych. Co myślicie? Ja myślę, że to, słuchajcie, jest wspaniały plan, tylko żeby oni mnie po prostu tutaj zrzucić nie zrzucili. Wiedzą o mnie? Chyba, słuchajcie, wiedzą, ale to mi, słuchajcie, nie przeszkadza. Ja po prostu lecę do nich z TNT. Czekaj, czekaj. Nie wiedzą. Nie wiedzą. Dobra, słuchajcie, no to stawiam w takim razie tutaj to. Pyk, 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 oczywiście tutaj to sobie wybucha. Teraz rozwalamy im wyro i moi drodzy, oczywiście ja uciekam fireballem do góry. Niech oni się, słuchajcie, między sobą klepią, a ja sobie zrobię po prostu final killa na sam, samiutki koniec. Okej, tutaj widzę, że TNT jeszcze, słuchajcie, zadziałało. Ja, wywaliło dwóch naraz do Voida! Czajcie to? TNT naraz dwóch do Voida wywaliło. Wow, ale fart! Ale fart! Nieźle, dobra, no to lecimy w takim razie do niebieskich, bo widzę, że tylko my w ogóle rozwalamy teamy, rozumiecie? To teamy przeciwne, których dwóch nie ma, to jest tylko i wyłącznie, słuchajcie, nasza sprawka, ale masakra jakaś, istna masakra. Dobra, okej, jeden gość ma 0, drugi ma 0, więc Eman rozwal. Jednego zrzuciłem, a drugi ma 1 HP. On naprawdę ma 1 HP i Eman też padł, szkoda. Słuchajcie, szkoda, bo było naprawdę blisko. Dobra, ja w takim razie kupuję od razu tutaj toolsy, słuchajcie, inne rzeczy, te, mieczek. Nie kupuję nawet, słuchajcie, zbrojki, bo wydaje mi się, że teraz zbrojka mi się przydać po prostu nie przyda. Raczej będziemy musieli po prostu tych typów klepać, tak ewidentnie, nie? A nie będę, słuchajcie, czekał, wiecie, tam jeszcze 2 złota mi brakuje. Może 2 złota to nie jest jakoś dużo, ale mimo wszystko, słuchajcie, my po prostu musimy lecieć na speedzie, żeby oni sobie nie przygotowali lepszych itemków teraz od nas. Tutaj widzę, że też niebieski, słuchajcie, będzie nadlatywał. Spoko, okej, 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 dobra, ho, ho, chłopie, chodź. Okej, jeden, słuchajcie, został rozklepany, to w ogóle nie wiem, co on chciał się klepać, ale spoko, tutaj, słuchajcie, i drugi, że tak powiem, idzie do rozklepania. No to co, spoko, słuchajcie, refill teraz. I lecimy do nich na wyro. Mogłoby się TNT w sumie przydać, tak swoją drogą, ale TNT, słuchajcie, posiadać nie posiadamy, więc teraz można też w sumie olać. Teraz, słuchajcie, wbijamy się właśnie, słuchajcie, z jakimiś tutaj toolsami wszystkimi. Ładnie, pięknie, okej, wyrko, słuchajcie, zostało też rozwalone. I teraz, słuchajcie, pozostaje nam właśnie dwóch niebieskich. Dobra, na jednego, słuchajcie, fireball teraz wleciał i mamy, słuchajcie, żelazny mieczyk, więc no please, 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 please. Oj, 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 znowu low HP. Oni są w klepie?
nieźli chyba, wiecie? Serio, wydają się być nieźli. Dobra, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Ej, to jest naprawdę niesamowite, że tylko i wyłącznie my rozwalamy, słuchajcie, komuś wyra, nie? Ale bardziej niesamowite jest to, że gdybym ja teraz miał jednak tą żelazną zbroję, albo mielibyśmy ostrość na mieczu, to jestem w stanie zagwarantować, żebyśmy teraz nie zginęli. Bo jeden gość, jednemu został jeden cios, a drugiemu zostały dwa ciosy, więc dałoby to na pewno radę zrobić. Okej, widzę, że też w ogóle jeden niebieski spadł do Voida, a Emman jeszcze w tym samym czasie wziął, słuchajcie, diamenty, więc kupi nam prawdopodobnie teraz ulepszenia. Pytanie jakie? Sharpness. No i tego nam brakowało, słuchajcie, tego nam ewidentnie brakowało. Tutaj niebieski, słuchajcie, nadjeżdża, więc co, my polecimy sobie do niego ładnie tutaj pięknie, okej, pyk. Serio spadłeś? A to z jakiego powodu? Nie, jakby poważnie, to czekajcie, to my chyba nie lecimy w tę stronę, czy lecimy, słuchajcie, do zielonych? Oni nie mają wyra. Jak robimy, Emman? Szczerze, ja nie wiem, czy to jest dobry plan. Ja bym poleciał chyba od środka. O, widzicie, jak się zgraliśmy? A nie, on chyba jednak nie chce od środka. A jednak chyba, słuchajcie, zmuszeni jesteśmy od środka. Dobra, no to co, ja lecę w takim razie po itemy i słuchajcie, polecimy do nich od środka. Nie będziemy lecieć tam jakoś bokami, bo to w ogóle totalnie bez sensu. Więc teraz pyk, teraz w dodatku, słuchajcie, pyk, tutaj nic nie było, no to robimy ram pam pam, tutaj sobie siekniemy w ten sposób i słuchajcie, od środeczka faktycznie się do nich tam wybierzemy. Więc raz, dwa, trzy. Oczywiście Abera pewnie spadnie podczas budowania. Nie, zawsze jak to mówię, to zawsze spadam. To jest, słuchajcie, już, no, jakby wiecie, po prostu jakaś taka symbioza, słuchajcie, tego wszystkiego, nie? Że jakby po prostu moje zdanie powiedziane korzysta na tym i lepiej po prostu funkcjonuje, kiedy po prostu ja spadnę. I moje budowanie lepiej, że tak powiem, funkcjonuje, kiedy ja to powiem i spadnę. Ja wiem, to jest masło maślane, co ja mówię i to jest totalny mętlik, ale kiedy raz powiem tak i potem spadnę, to potem jakoś lepiej mi idzie w budowaniu. Okej, wszyscy skumali, co mam na myśli, chyba każdy teraz skumał, nie? No więc dobra, słuchajcie, teraz lecimy. Okej, jeszcze nie spadłem w razie co, nie? Gdyby ktoś pytał, to oczywiście spaść nie spadłem. Dobra, no, zawsze mi tej jednej kratki brakuje, nie? Dobra, pyk, pyk, pyk i teraz tak, do którego, słuchajcie, z tych teamów się dobudujemy? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że będziemy atakować, słuchajcie, Yellowów, tylko z nimi... O, widzę, że w ogóle Aqua straciło łóżko przez właśnie Emmana. Tylko słuchajcie, z Yellowami jest tak, że oni mają 5 razy lepsze ode mnie itemy. I jest ich dwóch. Więc jak ja mam to zrobić? Nie, serio, teraz totalnie bez beki, bez TNT, słuchajcie, to nie jest w ogóle do zrobienia, nie? Tak totalnie. Ej, ja, gdybym miał, słuchajcie, TNT, to mielibyście tak totalnie, panowie, po bazie. Okej, widzę, że tutaj, słuchajcie, fireballek. Okej, dobra, spoko, ja się tutaj cofnę. Rzucisz czy nie rzucisz? Rzucisz czy nie rzucisz? No weź rzuć, no weź rzuć, no panie, weź rzuć, dobra, no teraz wyjmiesz i rzucisz, co? Rzucisz, no. Rzucisz, okej, dobra, teraz pyk, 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 pyk. Dobra, słuchajcie, żyjemy, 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 żyjemy. O nie, oni drewno mieli, nie! Myślałem, że sam endstone to bym się zabudował wokół, ale to...
Bez podjazdu, totalnie, słuchajcie, bez podjazdu. No dobra, no to teraz kupujemy dwa TNT, kupujemy tak i słuchajcie, z samym drewnianym mieczykiem po prostu do nich się wbijamy. Widzę, że tam jest mostek dobudowany, więc może nawet, słuchajcie, nie zdążę i Emman po prostu ich rozklepie. Jest taka szansa. Dobra, tutaj mamy te 4 diaksy, to możemy też z nich zrobić po prostu tutaj pożytek i też coś kupić, nie? Ten protection, słuchajcie, zawsze lepszy po prostu niż nie, więc... A, on już to nawet kupił, więc teraz kupimy tak, kupimy tak, żeby po prostu coś u nas tutaj w bazie było. Teraz sobie dokupimy tak, dokupimy sobie tak, dokupimy sobie, słuchajcie, tak. No i teraz mamy już takie... Oj. Itemy. Chciałem powiedzieć, że w ogóle totalny chill, ale nie mamy ani żelaznej zbroi, ani nie mamy nawet, słuchajcie, kamiennego miecza. No jest tragedia jednak z itemami. Ja się tutaj pomyliłem. Jednak jest, słuchajcie, katastrofa jakaś. No ale dobra, wbijamy się tutaj, widzę, że oni już wyrka nie mają, więc w bezpośredniej klepie, słuchajcie, to TNT mi się nie przydało. Szkoda, szkoda, bo mogłem to jakoś dobrze wykorzystać, a teraz to co mi to da? Wezmę kolejnego fireballa i tyle, nie? I słuchajcie, z drewnianym mieczykiem do nich polecimy. Nie no, ja będę ich bardziej pod knoka próbował robić tymi fireballami, no nie? Bo oni i tak tego wyrka, słuchajcie, oj, mieć nie mają, więc jest całkiem spoko. No to co? Próbujemy grać pod knoka, próbujemy ewidentnie grać pod knoka, słuchajcie. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Wbijasz się do mnie, czy się nie wbijasz? Oni na pewno bać się będą, ale mimo wszystko, słuchajcie, jakby to dobrze wykorzystać. I teraz walnąć od boku, to wywali go. Przeżył, kurczę, no właśnie chciałem, słuchajcie, tak złapać taki dobry moment, ale jednak nie tym razem, słuchajcie, jednak nie tym razem. Dobra, panowie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. No, od boczku spróbuję ich, słuchajcie. Okej, widzę, że tu... A, jeden zrzucił drugiego, dobra, okej, to teraz moja szansa. No nie! No nie, słuchajcie, no co tu jest grane? Dobra, panowie, chodźcie, chodźcie tutaj w klepę, bo ja bezpośrednio nie mam żadnych szans. Oni mają dużo lepsze itemy ode mnie, nie? Więc czekajcie, polecę tutaj do góry, polecę, słuchajcie, na drzewko i spróbuję im właśnie zrzucić TNT. Może ich to jakoś knoknie, czy coś takiego, wiecie, z bazy. To by było na pewno bardzo, bardzo spoko. Tylko trzeba odpowiedni moment, słuchajcie, tutaj złapać, nie? Czekajcie, podejdę sobie tutaj, tędy ładnie, pięknie. Okej, teraz, słuchajcie, dam jedno TNT, teraz dam, słuchajcie, drugie TNT. Okej, dobra, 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 dobra. Okej, oberwali czy nie oberwali? Chyba tak nie do końca. Spoko, tutaj, słuchajcie, jest gość. Dobra, dobra, i teraz tak, Emman, słuchajcie, ich klepie. No to teraz wbijamy się już na totalną klepę. Dobra, jeden i drugi i teraz pięknie, okej, pyk, pyk, pyk. Chyba go fireballem w ogóle rozklepałem, nie? Ej, masakra, moi drodzy, subskrybujcie kanał, najlepiej dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że codziennie są tutaj filmy, więc warto być na bieżąco. I moi drodzy, wpadajcie jeszcze na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Ja, moi drodzy, przypominam o tym, że są autografy do każdego jednego zamówienia, ale warto się pospieszyć, bo kiedy się skończą, to już ich do zamówień dodawać nie będę. Pierwszy link w opisie www.abra.yt, a ja wam życzę dobrego dnieczka. Eleczko i pół!